Elo, elo, trzy dwa zero, Boreczek z tej strony, w oglądacie kolejny odcinek na moim kanale. My jesteśmy oczywiście w Uncharted. No i dzisiaj będziemy kontynuować sobie rozgrywkę.
Tędy nie przejdziemy. Zamknięte.
No i co, od razu pewnie zaczynamy od spinaczki, już to widzę. Wow, jakieś miasteczko tam na dole.
Tędy.
Ty to sprawdź. Ja tu poczekam.
Dobra, poczekaj tu.
Nie, wejdź, wejdź, wejdź tu, Nate, dobra.
Dobra, Sali, czysto, chodź.
Hmm. No to co, szukamy Chloe.
Hej, pomóż mi z drzwiami.
Hej, hej, hej. Nie wiemy, co jest po drugiej stronie.
O ta, słuszna uwaga.
Pewnie mam to sprawdzić.
Wejdę na górę i sprawdzę, czy jest bezpiecznie.
Dobra. Hej! Nic ci nie jest?
Nie, ale było gorąco.
Mamy błędy w tłumaczeniu. Ciekawie. O, ale ładnie to miasteczko wygląda, naprawdę. Ciekawie. A nie, idziemy w tym kierunku, ja tam chcę przejść.
O cholera. Już? Tego mi brakowało.
O, nieźle, <laughs> lubię takie sekwencje skrankowe, ale nie jestem w nich zbyt dobry. To mamy butlę z gazem. Nie wiem, czy ja tutaj powinienem przeskoczyć, ale ten z dołu mnie nie zauważy. Nie wiem, sprawdźmy to.
Kto tam?
O nie, spakowałem się. <laughs> No nieźle. Ciekawe, czy będę mógł stąd wyjść. On mnie nie widzi chyba.
Co to było?
Halo, o! E. No nieźle.
Co to było?
<laughs> Ciekawie.
Koniec z tobą!
Okej.
Nie, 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 nie.
O, granat, dobrze. Ale on nam nic nie robi. Dobra, widzimy się po cięciu, trzeba to naprawić. Dobra, jesteśmy ponownie.
O cholera.
Nie wiem w ogóle, co to było.
Już? Tego mi brakowało.
Ciekawe. Bardzo ciekawe. To już wiemy, że nie możemy tam zeskakiwać, żeby zabić tego ziomka, bo się zbagujemy w tej, w tej teksturze.
Kto tam? Tu jest!
O, zaczęło się strzelanina. O Jezu, i spadłem. Au, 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 au. Co łapiesz, cfelu? O, o. Co? Aby odrzucić granat, naciśnij trójkąt, gdy pasek jest na tym białym, na białym polu. Heh, dobra, dobra. No co będziemy wiedzieć to teraz? Ale to będzie ciężkie, tak szczerze, odrzucić ten granat pewnie.
O cholera. Już? Tego mi brakowało.
Tutaj jest jakieś przejście.
Co?
Co? Do tego w ogóle nie powinno dojść, że nie doszło tutaj do eliminacji, tylko jakieś dziwne, dziwnej walki. O, to powinno być coś takiego. Nie wiem w ogóle, co się odwaliło.
Aha, czyli jak mamy tłumik, to oni nie wiedzą, skąd strzelamy. Dobra, miło wiedzieć. Będziemy, będę o tym pamiętał na przyszłość. Dobra, otwórzmy Saliemu.
Chodź! Czysto!
Co ty wyrabiałeś?
To... to co zwykle.
Hmm.
Chodź, pomóż mi. Chodź, tędy.
Wow, ładnie tu, tak niebiesko.
Lepiej się pospieszmy.
Sali, tutaj.
W drodze powrotnej będziemy strzelać.
Odsuń się.
Na pewno. No nieźle.
Ach, zamknięte, jasne.
Jumpa. Pójść. Myślałem, że jak woda, to że muszę tutaj skoczyć, ale jednak chyba tak nie jest.
Hej, patrz. Pomóż mi zejść.
Jest tam coś?
Dobra, sekunda. Sprawdzę.
Hmm. No to sprawdźmy.
Ha?
Steel kills. Normalnie. O, ładnie siadł tutaj. Trochę obity, ale... Zdarza się i... A. Zginął. Spadł z wysokości, zginął. Nieźle. O. Hmm. No to jakby to powiedzieć... Mm. Nic tu nie ma. Chyba że o, pyk, pyk. Dobra.
Nate, tutaj.
Cofnij się, strzelę w zamek.
No to było niecelne strzelanie lok. Idźmy dalej.
Niech cię. Sali, pomóż mi! Roi się tu od agentów. Cutter i Chloe mogą być w niezłych tarapatach.
No.
Gdzie oni się podzieli?
Daleko są.
Co u nich?
Nie jesteście we Francji?
No, was ratujemy.
Przed czym?
Myśleliśmy, że was złapali.
Albo gorzej.
Niby czemu?
Talbot złapał nas w szato, zastawił pułapkę.
Tak, uznaliśmy, że was też śledzili.
O, tak, na pewno są tutaj.
No, cudnie.
O, to może mówmy odrobinę ciszej.
Ale co się z wami działo? Próbujemy się z wami skontaktować od ponad doby.
O, zapomniałem doładować telefon.
Nie.
Jak to, masz telefon na kartę?
Stary, na abonamencie strasznie rżną.
No co, komórka padła.
Znowu?
Dobra, już, mniejsza z tym. Nie zgadniecie, co odkryliśmy. Wszystko mam tutaj. <laughs> Nie dość, że siatka szpiegowska królowej sięgała aż tu.
Nieźle.
Szpiedzy należeli do jakiegoś tajnego stowarzyszenia. Okultystyczna służba specjalna, Szkoła Nocy, Klub Piekielnego Ognia, Zakon Złotego Świtu były powiązane.
Czyli John Dee.
I Francis Walsingham, i Walter Raleigh, i twój praszczur Drake siedzieli w tym razem. Im chodziło o władzę. Kontrolowali wrogów poprzez intrygi i strach.
Panowie,
Czekaj, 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 czekaj. Czyli Marlowe i jej ekipa.
To ten sam tajny zakon. czterysta lat później.
Przejdźcie do sedna, proszę, co?
Właśnie, musimy się streszczać.
Dobra, dobra. Tu. Patrz. Quod est superius.
Est sicut quod est inferius. Jako na górze, tako i na dole.
No.
To właśnie jest klucz do wszystkiego.
No to chodźmy na najwyższy punkt zamku.
Ha, czyli schodami.
Gratuluję. Dzięki tej wskazówce dostaniemy się do krypt. Wejście musi być ukryte gdzieś w okolicy.
Tam, najwyższa wieża.
Okej. Czyli musimy tylko przejść...
Uwaga!
O, cholera!
Cholera.
Padnij!
I co teraz?
Okej, jedyna droga na wieżę jest obok nich.
Super. A co z naszym planem, żeby się wślizgnąć i wyślizgnąć?
Że co? Nie możemy się teraz wycofać.
Zwłaszcza, że jesteśmy tak blisko. Chodź, znajdziemy inną drogę.
Są tutaj. Musimy ich tylko znaleźć. Poczekaj, aż dopadną Cuttera. <laughs> Co z pozostałą dwójką? Koniec z nimi.
Przetestujmy nową broń.
Talbot zabił ich we Francji.
Co to było? Widzę ich!
Dobra, mam jakiś tryb snajpienia.
Nie, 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 nie.
Mm. No nieźle.
Pokaż się! Leci granat!
Nie, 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 nie.
Mogłem odrzucić.
Kryj się!
Mm, a, a przesunięcie się, to się schowam.
Na ziemię.
Trochę lipa, mocno mnie obili, ale dobra. I teraz robimy wjazd. E, ale złapał tą broń.
U stóp wieży jest wejście.
Dobra, chodźmy na górę. Zobaczymy co i jak.
<laughs> Ja nie mogę z tego, że to broń złapał, nie.
<laughs> Mm.
Brama, cudnie. Charlie, pomóż mi z tym. Idź. Przeszedłeś?
Tak, czysto.
No, no to siup.
Dobra.
Dobra, za mną.
Ale... Chwila. Wiedziałem. Że się prosiło o to.
Tędy.
O to cwelu.
Uważaj, Nate!
<laughs> Ale bitka, co jest? No nie wierzę w to, no ale lipa. To jest... Reszta strzela, jak się bije z typem, nie, to jest smutne.
Dobra, za mną.
Zrobimy tak.
Tędy.
Kurde.
To już koniec.
Uważaj, Nate!
O kurde. Skopa na łeb. Akurat jak biegłem.
Dobra, za mną.
Co to za... Rafika? Uuu. Uuu. Może weźmy kacha. Wystarczy burstów. A ten Rafika może być dobry.
Tędy.
Znowu to samo. Co ja robię? Boże święty. Przyciski mi się mylą od przeładowania.
Dobra, za mną.
Kałach.
Dobra.
I Rafikę mam, tak? Tak, dobra, lecimy.
Tędy.
Uważaj, Nate!
No nie. Zabrał mi bitkę. Co za chłop. Dobra, wal się. Gościu.
Uwaga!
No, super. Leci mi coś jeszcze na mordę. Ta kosę gra. <laughs> Mechanika z jedynki wróciła. Nie wiem, czy ona była w dwójce, nie pamiętam. O nie, no, halo. Skacz tu, skacz tu, dobrze. Doskoczysz? Doskoczysz, dobra. Biegałem sobie po ścianie. Dobra, doskoczył, właśnie. O, w mordę.
Dostał! Dobra.
Już po tobie!
Gielek.
Zgwałcili nas!
Pracuję nad tym!
Nie, mag. To są gdzieś schody, tak, tak, czy nie? No to cwelu. Hedzik.
Spoko, stary.
Dzięki, młody. Uratowałeś nam dupę.
A gdzie wy jesteście? Dobra, bo ja nie do końca wiem, gdzie mam się kierować teraz w tej chwili. Tymi drzwiami? No.
Jasna cholera.
Co to jest? Bully jakiś? Wygląda jak bully. Z G T A. Trzeba go nawalić na pysk. Kopa w jaja. Mają go po prostu zastrzelić pewnie. Pewnie tak.
Na górę, chodźcie.
Tam!
Hej, osłaniajcie nas, dobra?
Tylko się pośpieszcie, okej?
Nie mamy żadnej osłony.
<laughs> Hej, widzisz to? Jako na górze, tako i na dole.
Jesteśmy w dobrym miejscu.
Ale dobrym do czego?
Krzyżowcy ukryliby wejście do krypty w widocznym miejscu.
Widać na górach tam jakieś te.
Momencik. Tak, patrz. Taki sam symbol jest na mapie Drake'a. Zaraz obok tego.
No jasne, Ursa Minor, Gwiazda Północna.
Ale mi się wydawało.
Jedyny stały punkt na nocnym niebie.
Idziemy za nią w kierunku zamku.
Założę się, że tam jest nasze sekretne wejście. Mogę spojrzeć?
Dobra, dobra. Ale chcę to z powrotem. Jeśli nie używasz lunety, to ją oddaj.
<laughs>
Znajdę co trzeba.
Użyję jej.
Hmm. Spojrzeć na gwiazdy, tak?
Musisz znaleźć Gwiazdę Północną.
Co? One są tak fajnie jas jaśno określone, nie? Patrzcie, ta jest tak jaśno mega nakreślona. Tak. Chyba. O to chodzi. Tak mi się wydaje. Dobra, chwilę. Okej. Dobra, czyli co, że...
Znalazłem. Zobaczmy, czy uda mi się znaleźć wejście. Powinno być dokładnie pod gwiazdą polarną.
Stop, gwiazda polarna to była ta, tak?
Tam jest.
No tak, ukryte na widoku.
Okay? Chłopaki!
Tak, chwileczkę!
To by było zbyt proste.
Nate!
Uwaga!
Padnij!
Fajnie. Fajnie.
Ruchy!
Niech to! Ruszać się!
Kompletnie oszaleli!
Szybciej!
Jezu!
Co jest z nimi nie tak do cholery? Wszystko rozwalają! Ruchy szybko!
Tam, tam kabel! Przejdziemy po nim!
Ale nie kiedy w nas walą!
Niech ktoś złapie... O nie!
O nie!
<laughs> Już miałem łapać za tą snajperkę.
Niech ktoś złapie karabin!
Leci granat! Nic z niego nie zostanie, jak ich nie zdejmiesz.
Oni się nie poddają.
No, już miałem robić unik. Halo.
Niech ktoś złapie karabin!
Dobra. Najpierw tego gościa. Leży.
Leci granat! Nic z niego nie zostanie, jak ich nie zdejmiesz.
Oni się nie poddają.
Wszyscy? No nie, nie wszyscy. O Jezus, ale to będzie irytujące, już to widzę.
Niech ktoś złapie karabin!
Tych karabinów jest tutaj kilka, więc wiem, że wy też moglibyście złapać tych karabin i...
Leci granat! Nic z niego nie zostanie, jak ich nie zdejmiesz.
Oni się nie poddają.
Skąd? Wow. People start. A, a. Dajcie mi snajperę.
Ruchy, lecimy już!
Dawać. Lećcie.
Gotowi? Idziemy!
Dobra, jest czysto! Na kamerę! Dawaj, dawaj, Nate, dawaj!
Jest cały czas akcja, nie ma nawet jak odcinka przerwać, a już by się zdało. Ludzie. Tam zeskoczył jak Spider-Man.
Biegiem! Dawaj, już, już!
Dobra, można przerwać odcinek tutaj. Jeśli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapę w górę i subika na kanale. Ja oczywiście się z wami już żegnam. Wpadajcie również na mojego Twitcha. Link macie w opisie. Dzięki za oglądanie. Na razie.